Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam Was w kolejnym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim. W tym odcinku będziemy sobie kontynuować poprzedni odcinek, czyli sezon 2017-2018, część druga. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim będziemy sobie kontynuować poprzedni odcinek, czyli sezon 2017-2018, część druga. Także zapraszam Was do oglądania. 21 stycznia 2018 roku w meczu z Werderem Brema, wygranym 4-2, strzelił 93. i 94. ligową bramkę dla Bayernu, zostając najskuteczniejszym zagranicznym strzelcem w historii tego klubu w ramach Bundesligi. 4 lutego został wybrany piłkarzem roku 2017 w plebiscycie piłki nożnej. 6 dni później zdobywając bramkę w 22. kolejce Bundesligi w wygranym 2-1 meczu z FC Schalke 04, wyrównał wieloletni rekord Juppa Heynckesa, ówczesnego trenera Bayernu. W sezonie 1972-1973 strzelał co najmniej jednego gola w każdym z pierwszych 11 domowych spotkaniach w Bundeslidze w barwach Borussii Mönchengladbach. W lutym 2018 roku światło dzienne ujrzała informacja o zakończeniu współpracy pomiędzy Lewandowskim a jego wieloletnim menedżerem Cezarym Kucharskim. Piłkarz związał się wówczas z izraelskim agentem Pinhasem Zahavim, mającym swój udział m.in. w transferze Neymara z FC Barcelony do Paris Saint-Germain w 2017. Ruch ten wywołał lawinę spekulacji transferowych odnośnie do ewentualnej zmiany barw klubowych przez Lewandowskiego.
20 lutego 2018 dzięki dubletowi uzyskanemu w starciu z Besiktasem JK 5-0 Lewandowski awansował do dziesiątki najlepszych strzelców w historii Ligi Mistrzów z dorobkiem 45 goli. 4 dni później w zremisowanym 0-0 meczu 24. kolejki Bundesligi z Herthą Berlin rozegrał swój 250. mecz w Bundeslidze. 10 marca, kompletując hat-tricka w meczu z Hamburgiem SV 6-0, zdobył setną ligową bramkę w barwach Bayernu Monachium, czego wcześniej dokonało tylko pięciu zawodników: Gerd Müller 365 goli, Karl-Heinz Rummenigge 162, Ronald Wohlfahrt 119, Dieter Heynckes 102 i Thomas Müller wtedy 102. Jednak to Polak uzyskał wspomniany wynik szybciej niż jakikolwiek inny piłkarz, strzelając setnego gola w swoim 120. występie dla Bayernu w Bundeslidze. Z dorobkiem 142 goli został również najskuteczniejszym zagranicznym piłkarzem w historii tego klubu. Żaden inny zagraniczny zawodnik nie osiągnął takiego rezultatu od początku istnienia ligi, to jest od 1963 roku. Także w tym odcinku z ciekawostek o Robercie Lewandowskim byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka z ciekawostek o Robercie Lewandowskim na moim kanale. Na razie.